Osiemnastozespołowa liga to moim zdaniem najlepszy pomysł dla Ekstraklasy. Takie rozwiązanie generuje dobrą liczbę trzydziestu czterech kolejek bez kombinowania z dzieleniem tabeli i punktów. A że emocje są niemal do ostatniej kolejki w walce i o Mistrzostwo Polski, i o utrzymanie, pokazał sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi. Dziś bardzo luźny materiał, w którym nieco pomarzę. Przedstawię Wam mój optymalny, osiemnastoklubowy skład Ekstraklasy i już na wstępie dodam, że z miłą chęcią poczytam w komentarzach, co o nim myślicie i jak ta sprawa wygląda u Was. Lubię, gdy na trybunach dużo się dzieje, gdy jest głośny doping i pomysłowe oprawy. Bez kibiców piłka nożna nie miałaby najmniejszego sensu, więc moje zestawienie wygeneruje wiele meczów przyjaźni i konfrontacji ekip, których kibice niespecjalnie za sobą przepadają, przede wszystkim derbów. To właśnie takie widowiska wpływają na frekwencję bardziej niż wyniki. Oprócz tego sugeruje się historią klubów oraz tym, co mogą nam zaoferować w teraźniejszości. Zacznę od śląskiej piłki, bo tę upodobałem sobie najbardziej i uważam, że pod wieloma względami jest zdecydowanie najlepsza w Polsce. W mojej wymarzonej ekstraklasie muszą się zatem znaleźć Górnik Zabrze, Ruch Chorzów, G K S Katowice oraz Piast Gliwice. Jest mi trochę wstyd przed samym sobą, bo tylko raz byłem na wielkich derbach Śląska. Niecierpliwie czekam na kolejne starcia między dwoma czternastokrotnymi mistrzami Polski, których historia i zaplecze kibicowskie są czymś godnym pozazdroszczenia dla znakomitej większości kibiców w całym kraju. Bardzo ciekawe byłyby ich konfrontacje z Gieksą i Piastem, który pomimo stosunkowo niedługiego stażu na najwyższym szczeblu zdążył sobie zaskarbić sympatię nieoczekiwanym mistrzostwem z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ciekawym projektem jest Raków Częstochowa, zatem z chęcią obserwowałbym jego dalszy rozwój. Lech Poznań, Pogoń Szczecin i Lechia Gdańsk sportowo oraz kibicowsko wiele wnoszą do Ekstraklasy, zatem i tych drużyn nie mogłoby zabraknąć. Skoro jest Lechia, musi być i Arka, bo Trójmiasto zasługuje na dwa derbowe mecze w ciągu sezonu.
Ktoś kiedyś powiedział, że liczba wrogów jest jedną z miar wielkości człowieka. To zdanie sprawdza się również w przypadku klubów piłkarskich. Właśnie Legii większość kibicowskiej Polski życzy jak najgorzej. Przez sporą część rozgrywek dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego stołeczna ekipa okupowała strefę spadkową, co mocno cieszyło fanów innych drużyn. Spadek wojskowych na pewno byłby czymś spektakularnym, ale jestem pewien, że tęsknota za rywalizacją z klubem zajmującym pierwsze miejsce w ekstraklasowej tabeli wszechczasów pojawiłaby się już po dwóch, może trzech pierwszych kolejkach kolejnego sezonu. Uwielbiam jeździć na wyjazdowe mecze Legii. Wszyscy się na nią spinają, przez co na boisku i trybunach jest arcyciekawie. Jej przyjazd najczęściej jest świętem, co pokazuje przedstawione zestawienie. Fani z Łazienkowskiej sami przyznają, że nienawidzą wszystkich i że zdają sobie sprawę, że wszyscy nienawidzą ich. Najgorszym i nijakim stanem jest obojętność. Wobec Legii nikt nie jest obojętny, a to bardzo dobrze o niej świadczy. Wiem, że wielu z was zaprzeczy, ale spójrzcie prawdzie w oczy. Poza tym, choć rzadko bywam, jestem pod wrażeniem dopingu i atmosfery na jej domowych meczach. Mam nadzieję, że macie na uwadze, że kibice Legii trochę kłamią, mówiąc, że nienawidzą wszystkich i że wszyscy nienawidzą ich. Legia nie może mieć w Ekstraklasie samych wrogów, zatem dokoptuje jej przyjaciół z Sosnowca. Znakomity smaczek miałyby mecze Zagłębia ze wspomnianymi wcześniej klubami ze Śląska. Kolejna para przyjaciół to Śląsk Wrocław i Motor Lublin. Skoro dojechaliśmy do pięknego Lublina i jesteśmy na wschodniej flance, do mojej ekstraklasy dorzucam również Jagiellonię Białystok. Swojej wymarzonej ekstraklasy nie wyobrażam sobie bez derbu w Łodzi. O tym, że w Łodzi kocha się piłkę nożną, najlepiej świadczą frekwencje na meczach L K S-u i przede wszystkim Widzewa podczas niedawnych banicji po niższych ligach. Klub z Alei Piłsudskiego od lat jest rekordzistą w liczbie sprzedawanych karnetów i procencie średniego zapełnienia stadionu.
Gdy mówiłem o Legii, wspomniałem, że gdyby spadła z Ekstraklasy, zatęsknilibyśmy za nią szybciej niż nam się wydaje. Gwarantuję, że analogiczna sytuacja niebawem będzie miała miejsce w przypadku Wisły Kraków. W maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Biała Gwiazda co najmniej na rok pożegnała się z Ekstraklasą. Od razu uruchomili się komentujący, rzekomo marzący o tym, by jej banicja trwała możliwie jak najdłużej. Jestem przekonany, że te same osoby będą niebawem pisać, że mogłaby już w sumie wrócić, bo lepiej obejrzeć, lub co jeszcze lepsze, wybrać się na mecz z Wisłą, niż na przykład z... Tu sobie sami dopowiedzcie, bo nie chcę nikogo urazić. Czas na pytanie retoryczne. Czymże byłby piłkarski Kraków oraz cała Ekstraklasa bez Świętej Wojny? Święta Wojna w wielu zagranicznych rankingach jest w czołówce najlepszych derbów na świecie. Miejmy nadzieję, że szybko wróci do piłkarskiego kalendarza i tylko i wyłącznie na najwyższym szczeblu ligowym.